Cześć, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku jest film z nowych nabytków. Jestem z Dawidem, z kolegą z mojej klasy. Do szkoły razem chodzimy. I tutaj widzicie dwie samice kalifornijskie. Kupiłem od kolegi, hodowcy takiego. Ta jest trochę słabiej wybarwiona, ale jest większa. No praktycznie, że dwa razy niż ta. One są z jednego gniazda. Rodzeństwo to jest. No i co jeszcze mogę powiedzieć o nich? Króliki mają około 2,5 miesiąca, nie są szczepione. Nie są szczepione i co jeszcze? No i chyba to było na tyle w tym odcinku. Więc do następnego, trzymajcie się i cześć.
Dobra.
Jeszcze nie powiedziałem wam, tutaj jest samczyk kalifornijski, który jak możecie wiedzieć z tamtego odcinka nowych nabytków, no to już było może z miesiąc temu z tą i tą samicą. Był on kupiony w tym samym dniu, nie są z jednego gniazda i te wszystkie samice będą kryte, ale to za rok dopiero. I rozsadziłem, tu są drzwiczki, tak wam pokażę, hop, są otwierane, tam są samice. Po prostu odgrodziłem go dzisiaj, dziś około 2 godzin temu. Po prostu zauważyłem, że już zaczyna skakać na samicę i po prostu go odsadziłem. Jeszcze jedna informacja. Mój kolega, ten co kupiłem od niego tą Kalifornię, będzie brał możliwe, nie wiem czy będzie brał, możliwe, że będzie brał o tego baranka. Tego baranka. I teraz zrobię małe cięcie. Jeszcze wam powiem, bo są też króliki sprzedane dzisiaj. Mój dziadek, jak ja byłem w szkole, mój dziadek był na rynku i sprzedał po prostu. Przepraszam was za psa, teraz szczeka, za chwilę robię cięcie i się zaraz widzimy. Dobra, już jestem po cięciu, jakoś trochę się pogorszyła, nie wiem czemu. I tutaj stąd jedna samica, brązowa. Były chyba dwie brązowe, teraz jedna. O ile się nie mylę, to były dwie brązowe, jedna została sprzedana zakocona. Teraz ten wam pokażę jeszcze jeden królik, który był sprzedany. Robię małe cięcie i zaraz się widzimy w klatce, w której siedział. Dobra, już jestem. Tutaj jest ta klatka stara, jeszcze nie wyprzątłem. Poczekam sobie do soboty, nie będę tak specjalnie sprzątał tu, bo w sobotę ogólnie wszystko robię. I tu jest ten samiec, główny reproduktor. A, i jeszcze jedna rzecz, teraz przejdę, już nie będę wam zanudzał tymi cięciami. O, tu mam liście od kapusty. Teraz wam jeszcze jedną rzecz powiem.
Oto ten samiec. Dzisiaj właśnie też ten kolega, który tą Kalifornię ode mnie kupił, co tu jest. Znaczy, co sprzedał Kalifornię, ja kupiłem ją. Dzisiaj dopuścił u mnie samicę barana, to jest Hawanę. I pokryłem mu tym samcem Hawana. No więc to było chyba na tyle. Jeszcze na pewno jesteście ciekawi, jaki koszt był tych samiczek. Samiczek. Ich koszt to był tych dwóch 45 zł. Dla mnie to jest dobra cena. Nie jak dla was. Dla mnie po prostu wiem, od kogo kupuję i co kupuję. Przede wszystkim. Dla mnie to była dobra cena, jak na to ta samica też jest ładna, trochę gorzej z barwą u niej, ale myślę, że to z czasem nastąpi. Jeszcze nie wiem, co u tych z tą barwą jest, bo no trochę się zaczynają wybarwiać, ale no niedużo w porównaniu do tych. No są trochę może z pół miesiąca, miesiąc młodsze, nie? Ale no zobaczymy, może się jeszcze zaczną wybarwiać. No więc to było na tyle w tym odcinku, więc do następnego, trzymajcie się i cześć.